Cześć kochani, tutaj Marta ze Strumieniowni i będę dzisiaj rozmawiała o planowaniu z Justyną Reicher i z Jakubem Kuśpitem. Kochani, zaprosiłam Was tutaj, żebyście pochwalili się swoim dziełem i tym, jak planowaliście to przedsięwzięcie od tak początku może do końca i przedstawimy ostatni Wasz najnowszy produkt. Będziemy go oglądać skrzętnie i zachęcać do skorzystania, bo ja jestem użytkownikiem z zeszłego roku, ale to za chwilę opowiemy o Waszych kalendarzach. No to co, Kuba czy Justyna?
No dobra, no więc jak od początku to by było chyba za długo, jakbym zaczął mówić od samego początku. Chciałbym o całą genezę opowiedzieć tego wszystkiego. Zacznę może gdzieś od środka, czyli od momentu mojego, czyli od momentu roku 2020 i zamordyzmu wojskowego, który spowodował, że musiałem z tego wojska odejść chcąc nie chcąc. I z takiego bardzo betonowego środowiska zadaniowego, właśnie stawiania celi, realizacji, rozliczania się z nich, trafiłem do środowiska ludzi duchowo rozwijających się. I co zauważyłem właśnie, że zarówno bardzo często środowisko to w teorii oddzielone od duchowości, bo takie środowisko niestety jest środowiskiem wojskowym, brakuje tam owoców realizacji tych celów. Ludziom się to wszystko rozsypuje i nie są w stanie, i wielokrotnie nie są w stanie dopiąć tego, co sobie założyli. Z kolei w drugą stronę zauważyłem, że w środowiskach duchowych ludzie mają marzenia, fruwają w obłokach i tak dalej, ale nie potrafią, nie mają umiejętności planowania. Ja na swoim etapie życia kilka razy trafiłem na bardzo ciężkiego kalibru wydarzenia. Między innymi takim wydarzeniem był wypadek praktycznie śmiertelny z pękniętą aortą, który sprawił, że musiałem bardzo mocno przemodelować swoje życie i wtedy sięgnąłem bardzo mocno do rozwoju osobistego. Drugim bardzo ciężkim przypadkiem było rozsypanie się rodziny, już nie będę mówił w jakich okolicznościach, ale to były bardzo ciężkie dla mnie osobiście do przetrwania okoliczności. Rozwód właśnie z pierwszą żoną.
I to mnie zmusiło do rozwoju duchowego. I dopiero, i również mając umiejętności planowania tylko z rozwoju osobistego, nie wystarczyło to do tego, aby zdobyć owoce, których ja chciałem. I dopiero połączenie świata duchowego i materialnego z działaniem doprowadziło do tego, że w końcu te owoce zaczęły się pojawiać. W międzyczasie właśnie uruchomiła się inicjatywa Braterstw Ludzi Wolnych i pojawiła się w moim życiu Justyna. To, co też nie było tak naprawdę przypadkiem, bo to też jest ciekawe, bo po moim rozpadzie też zaplanowałem sobie, jaką chciałbym mieć żonę.
O, opowiedz więcej.
<laughs> Opisałem ją, tak, opisałem ją, jak ma wyglądać, że ma być blondynką, niebieskooką i tak dalej, i tak dalej. I to było coś niesamowitego, tak, na papierze, oczywiście.
Na papierze?
Słuchajcie, to też jest bardzo ważna rzecz, że dopóki czegoś nie przeleje, przelanie czegoś na papier jest to pierwszym etapem materializacji celu, bo przenosimy coś ze sfery umysłowej na papier, czyli do materii, więc to jest pierwsza rzecz, tak, pierwsza rzecz.
Umysłu? Tak, włożyć dokument.
Druga sprawa. Wielokrotnie przechodziłem różnego rodzaju szkolenia z planowania i właśnie tam zawsze mówili o wizji końca, żeby zaczynać z wizją końca. I to jest bardzo ważne, że wielu ludzi planuje na przykład tydzień, miesiąc, ale oni nie wiedzą, gdzie długofalowo zmierzają. Więc biorąc te wszystkie doświadczenia do kupy, biorąc wszystkie doświadczenia związane z rozwojem inicjatywy Braterstw Ludzi Wolnych i zastanawiając się, ponieważ na początku przez długi czas moją taką pracą było przekonywanie ludzi. Ale zauważyłem, że przekonywanie ludzi nie ma sensu, że lepiej jest dać przykład, pokazać owoce i wtedy ludzie sami zechcą podążać drogą, którą ty pokazujesz, bo będą chcieli mieć te owoce. Więc właśnie to było zarzewie i to był fundament do powstania przewodnika Idei Braterskiej, który jest właśnie kalendarzem, planerem, ma inspirację, motywację oraz te właśnie wartości, które my tutaj promujemy w braterstwach, tak? Promujemy właśnie poprzez dawanie przykładu, bo cały ten event jest właśnie przykładem na to, że rozwiązania, które pokazujemy, działają. I skalując te rozwiązania o ilość coraz to nowych członków, jesteśmy w stanie naprawdę zmieniać świat i kreować swoją rzeczywistość, w której żyjemy. Zauważcie, że wszyscy żyjemy globalnie w tej samej rzeczywistości, tak? Podlegamy temu samemu prawu, nie wiem, wszystkimi nami rządzi ten sam rząd, a jednak niektórzy ludzie w swojej rzeczywistości są szczęśliwi, a drudzy w swojej rzeczywistości cały czas ponoszą porażki. Więc tu właśnie chodzi o wykreowanie swojej bańki, swojej rzeczywistości, dostrojonej do ciebie właśnie w ten sposób, żeby ona dawała tobie korzyść. I obecnie, jakbym miał scharakteryzować obecny rząd, to bym mu wystawił notę -2 na 10. Natomiast moje życie osobiste jest 10 na 10 w tym momencie uważam, że jestem na najlepszej drodze rozwoju, darzy się w miłości, darzy się w relacjach, darzy się w finansach. Dlatego zastanawiając się, co ja najlepszego mogę dać, pomyślałem, że mogę dać swoją umiejętność planowania, właśnie tą, którą z tego twardego środowiska wojskowego i rozwoju duchowego mogę zaoferować, przy okazji łącząc to z tym wszystkim, czego nauczyłem się w środowiskach duchowych, czyli właśnie medytacją, afirmacją i pomostem między światem duchowym a materialnym zawsze jest działanie. I to daje prawdziwą manifestację celów, manifestację w świecie materialnym. Ale zanim to się zmanifestuje, to właśnie trzeba znać wizję końca i znać port, do którego się zmierza. Bo jeżeli nie masz celu, nie masz portu, do którego płyniesz, to żadne wiatry nie będą ci sprzyjać. Taka jest prawda. Dryfujesz, po prostu dryfujesz. No a właśnie, zaraz przekażę tutaj mikrofon Justynie. I w zasadzie Justyna była pierwszym człowiekiem, która tak jakby, którą edukowałem z planowania. Tak? Czyli powiedziałem jej o tych metodach, tak, powiedziałem ich o tych metodach, jest taki tak, można robić taki tak, tak się te cele wyznacza, tak się zarządza finansami, tak się planuje relacje, tak się planuje zdrowie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No a Justyna jest po prostu z zawodu grafikiem, więc mając moje umiejętności właśnie planowania, realizowania celów i umiejętności Justyny, mogliśmy stworzyć właśnie w tej szacie graficznej z tym wszystkim.
Przekuliście na szatę graficzną.
Tak, właśnie tą w formie kalendarza. I najśmieszniejsze jest to, że kiedy to się stało? Właśnie w największym kryzysie, kiedy na inicjatywę Braterstw Ludzi Wolnych najechała Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i ja wtedy kupiłem od pewnego coacha kalendarz, od którego kupowałem od lat kalendarz i ten kalendarz kosztował już 150 zł, więc no, już to były dosyć duże pieniądze, ale ja nie miałem problemu, żeby wydać te pieniądze, ale w tym roku akurat zawiódł mnie bardzo, bo bardzo ograniczył treść merytoryczną w tym kalendarzu, więc tak naprawdę kupiłem za 150 zł kalendarz, który był autoreklamą jakichś coachów i nie wnosił już nic do mojego życia. I straciłem ten kalendarz i pamiętam, że właśnie siedzę wtedy z Justyną i mówię, kurwa mać, mówię, tyle wydałem na kalendarz, zaplanowałem sobie cały rok i tak dalej, cały grudzień to jest dla mnie okres planowania właśnie i przyjechali i mi to zabrali. A Justyna powiedziała, kochanie, spokojnie, ty zaprojektuj kalendarz, a ja ci go zrobię. No i tak właśnie powstał Przewodnik Idei Braterskiej na rok 2025 i z racji, że osiągnął zamierzone cele, powstał też Przewodnik Idei Braterskiej na rok 2026 już z podtytułem, bo w 2025 opowiadaliśmy tylko o Tak, w 2025 opowiadaliśmy właśnie o idei braterskiej, o niezależnościach, o mapie myśli. Natomiast w 2026 już skupiliśmy się na budowie zdecentralizowanej sieci rozproszonej poza tą globalną piramidą, gdyż no, jest to też jeden z głównych dogmatów i wartości, które chcemy prezentować w braterstwach i to jest tak naprawdę klucz. Także tyle ode mnie. Teraz Justynka może coś jeszcze dopowie.
Tak, ja bym chciała powiedzieć, że nauka planowania jest czymś ważnym teraz z perspektywy czasu widzę, ponieważ ja korzystałam wcześniej z kalendarzy i też ABW zabrało mi chyba wszystkie kalendarze od 19 czy 18 roku, które sobie rozpisywałam, no ale to były takie raczej zapiski typu tu dentysta, tam fryzjer, tutaj jakiś remont, nic szczególnego. I właśnie tak naprawdę dopiero kiedy Kuba mi pokazał, jak to wszystko działa, jak to wszystko robić, zaczęłam planować z dobrym skutkiem, tak? Bo wszystko się realizuje, to co się zaplanowało, a jak nie wszystko od razu, to za jakiś czas lub weryfikuje się to, o czym myślimy i że chcemy zrealizować z ubiegiem czasu. Więc myślę, że Kuba tu jest akurat dobrym nauczycielem, jeżeli o to chodzi. No ja tutaj próbowałam jak najpiękniej to po prostu ubrać w formę materialną. I tak chciałabym jeszcze zacytować cytat z początku przewodnika na 2026 rok, a propos tej budowy nowej sieci. Tak. Nie walcz z systemem. Energia sprzeciwu i walki przyciąga chaos rozłamu. Obejmij system spojrzeniem miłości, powiedz mu widzę cię, a rozsypią się jego fundamenty. Oczyść ciało, usuń blokującą cię zagrodę umysłu, stwórz wolność we własnym sercu, podziękuj przeszłości i buduj nowe. I po to korzystamy z tego, właśnie to, co Kuba powiedział, z pisania odręcznego. Po to jest ten kalendarz też tak zaprojektowany, żeby wszystkie te swoje myśli, plany dobrze rozpisywać. I jeszcze a propos tego kalendarza, stworzyliśmy w tym roku warsztaty, które odbędą się 8-10 listopad w Szczerym Polu. Chciałabym Was serdecznie zaprosić. To może jeszcze Kuba opowie chwilę o tych warsztatach.
Tak, dlaczego warsztat? No przede wszystkim dlatego, że jak stworzyliśmy Przewodnik Idei Braterskiej na 2025 rok, to otworzyłem otwartą grupę dla właścicieli tego przewodnika i zacząłem prowadzić właśnie spotkania z takim szkoleniem odnośnie planowania wizji końca, czyli potem planowania w etapie rocznym, potem planowania w etapie miesięcznym i tygodniowym. I Pewnego razu na którymś tam entym spotkaniu pytam się, słuchajcie, mamy już 4 lekcje, kto wykonał te ćwiczenia? No i okazało się, że nikt tego nie zrobił. Więc uznałem, że w tej formie to nie może działać, więc samo narzędzie tak naprawdę może nie dać oczekiwanych efektów. Moim marzeniem jest właśnie, żeby ludzie świadomie brali odpowiedzialność za swoje życie, planowali, realizowali i cieszyli się owocami. I ponieważ sam na swojej drodze uczestniczyłem w dziesiątkach różnego rodzaju warsztatów, wiem, jak to robić i wiem, że to daje rzeczywiście takie rezultaty, no to postanowiłem stworzyć warsztat, gdzie ja przypilnuję, żeby ludzie, którzy się tam zgłoszą, po prostu wykonali te ćwiczenia, czyli stworzyli sobie ten zeszyt celów długoterminowych, stworzyli sobie plan na rok 2026 i to właśnie na tych warsztatach będziemy robić. Poza tym jeszcze skupimy się właśnie na budowie sieci wartościowych relacji. Też mam z tym doświadczenie, gdyż od 2022 roku, kiedy covidoza przetasowała moje relacje, w ciągu 5 lat w zasadzie okazało się, że mam takie rozległe sieci kontaktów, że w każdym województwie mam przyjaciół, na przykład nie muszę korzystać z hoteli, bo zawsze jest ktoś, u którego mogę przenocować. Zawsze jest grupa chętna do spotkania, zawsze jest ktoś chętny do pomocy, a dodatkowo ja też w ramach tego, że znam ludzi, którzy tworzą fantastyczne rzeczy, mogę te produkty nabywać od tych ludzi. I jeszcze kolejna rzecz, która na tych warsztatach będzie, to jest praca z nawykami i nałogami. Ja jestem bardzo podatny do tego typu rzeczy. Miałem w swoim życiu szereg nałogów i poradziłem sobie z nimi i poprzez właśnie wiedzę, książki, szkolenia i warsztaty, dlatego też uważam, że mam mandat do tego, żeby przekazać tą wiedzę, bo uważam, że destrukcyjne nawyki i nałogi są jednym z głównych czynników, dlaczego ludzie nie są w stanie realizować swoich celów. Więc tam rozłożymy to na czynniki pierwsze na tych warsztatach. No i z racji, że za warsztat już trzeba zapłacić, wiem, że przyjadą tam ludzie konkretni, zdeterminowani, a nie będzie to grupa dla ludzi, którzy przyjdą sobie posłuchać mojej prelekcji, a potem i tak odłożą to planowanie na bok i nie wykonają tych ćwiczeń. Więc z mojego doświadczenia wiem, że moje uczestnictwo w warsztatach przekładało się na najlepsze rezultaty w moim życiu, więc dlatego chcę również ten sposób zastosować. Więc 8-10 listopada w Szczerym Polu, jest to nazwa przybytku, pensjonatu, w którym to się odbędzie. Jest to miejsce, bardzo urokliwe miejsce, niedaleko Łodzi, godzinę na zachód od Łodzi.
Bardzo serdecznie zapraszam na te warsztaty, zwłaszcza jeżeli właśnie ubolewasz, Twoim problemem jest brak konkretnych owoców, pomimo że nie brak Ci chęci. Także możemy to przekuć właśnie na wymierne owoce i oczywiście będziemy pracować z tym przewodnikiem, aczkolwiek zasady planowania można zastosować do dowolnego kalendarza. Wiedza jest to coś, czego nam nikt nie zabierze i zawsze będziemy mogli jej używać na swoją korzyść w przyszłości.
No dobrze. Jeszcze tutaj macie inne, znaczy wydawnictwo Reicher, tak? To nie tylko wasze przewodniki, a ideowo, tak? Ale możecie też opowiedzieć, co tutaj jakby promujecie, zachęcacie czytelników też do nabycia u was w ideowo.com, tak?
Jeszcze może więcej informacji na temat szkolenia również na ideowo.com.
Dobrze, więc tak, ideowo.com jako sklep. Ja powiem o tej książce, ja ją całkiem niedawno na live przedstawiałem. Ogólnie szukamy różnego rodzaju książek, tutaj akurat z wydawnictwa Fior Podolski Press, które ułatwią ludziom łączenie kropek. Tu jest akurat książka Najgroźniejszy dogmat ludzkości, która właśnie współgra z przewodnikami, gdyż tak jak ma to inicjatywa Braterstw Ludzi Wolnych w swoich założeniach, chodzi o to, żeby przestać, czym jest ten najgroźniejszy dogmat ludzkości? Jest to ślepa wiara w autorytet. I właśnie o to chodzi, tak jak tutaj okładka pokazuje, jest cała masa ludzi, która patrzy na jednego tego wielkiego człowieka, który ma ich wszystkich poprowadzić, zdejmują z siebie odpowiedzialność i liczą na to, że właśnie przyjdzie ktoś magiczny, który poukłada im życie i im wszystkim będzie lepiej. No i tutaj jest oczywiście znany wszystkim budynek, Kapitol USA, czyli no, dla niektórych siedlisko zła. Mamy drony aktualne, czyli właśnie to, do czego może doprowadzić ta ślepa wiara w autorytet, czyli do zjawisk takich jak inflacja, wyzysk, nędza, zniewolenie czy wojny, bo to jest właśnie pokłosie tego, że ludzie ślepo wierzą w autorytet. I najważniejszym elementem okładki jest ten tutaj człowiek. W ogóle Justyna projektowała tę okładkę. Ten człowiek robi w tył zwrot i odchodzi od tego tłumu. Przestaje ślepo wierzyć w autorytet, zaczyna iść swoją drogą. I gdyby ten tłum zrobił to samo, skończyłyby się wojny, nędza, wyzysk, ubóstwo i każdy z nas mógłby budować swoją sieć, iść swoją drogą bez pana na górze, który pokazywałby mu palcem, jak żyć.
Ale to jest kwestia odpowiedzialności, nie?
Słuchajcie, ja zrobimy tak, że Justynka jeszcze opowie pewnie o tych dwóch książkach, a ja słyszę, że skończyła się prelekcja, więc mam obowiązki tutaj, tak, jako organizator. Więc zostawiam Was tutaj, dziewczyny, dzięki bardzo i zapraszam na stronę ideowo.com, gdzie możecie zakupić przewodnik oraz zapisać się na warsztaty. Dzięki wielkie.
To leć, Kuba, leć. A Justynko, co tutaj opowiemy?
Tak,
Zarabiaj na sztucznej inteligencji, czyli o finansach teraz.
tak. Ja bym jeszcze chciała powiedzieć, że właśnie takim naszym hasłem przewodnim ideowo jest kreujemy przyszłość, projektując rozwój. I dlatego też stawiamy na edukację najmłodszych dzieci i młodzieży z zakresu rozwijania swojej przedsiębiorczości. I tak jak właśnie tutaj jest książka Zarabiaj na sztucznej inteligencji, teraz już to tak wchodzi w powszechne użycie, że dobrze, gdyby takie nastolatki miały taką wiedzę, z czym to się je, jak to wygląda, czy można na tym zarabiać i w jaki sposób, no żeby się przygotować do przyszłych zawodów chociażby nawet. Czy inna tutaj pozycja, Umysł zwycięzcy, to jest akurat tego samego autora, który jest nastolatkiem z edukacji domowej, który no, posiadł taką wiedzę, że chciałby podzielić się z innymi. Taka książka od nastolatka dla nastolatków, więc takim językiem odpowiednim ułożona. Mamy też tam książki dla młodszych dzieci, tutaj akurat nie mamy przed sobą, ale też serdecznie zapraszam dla takich od 6 do 11 lat, też o tematyce przedsiębiorczości, o finansach, tak wszystko fajnie wplecione w historię, z których tak naprawdę dzieci wyciągają więcej ważnych rzeczy na przyszłość niż no, z takich typowych bajek, że królewna spotyka królewicza i żyją długo i szczęśliwie, tak? Więc inwestujmy w nasze dzieci, bo to jest tak naprawdę najlepsza inwestycja, jaką możemy robić.
I zarazem dorośli się mogą doedukować, jeśli nikt jeszcze nie robił tego, tak?
Tak, też się wiele razy przy sprzedaży spotykam z reakcją rodziców, że sami chętnie przeczytają, bo nikt ich nie edukował w tej dziedzinie. No niestety w szkołach nie ma takiego przedmiotu, o który by o tym mówił. I też myślę, że dlatego, że gdyby ludzie potrafili zarządzać dobrze swoimi pieniędzmi, swoim majątkiem, to po pierwsze nie braliby kredytów, a po drugie no, byliby w wyższym statusie niż są. Więc też polecam dla rodziców. Ja sama z chęcią czytam, tak? Bo ja czytam jeszcze moim małym dzieciakom te książki i to jest też fajna zabawa i też nauka.
Super. No to co? W takim razie dziękuję, Justyno. Zapraszamy jeszcze raz na ideowo.com. Częstujcie się i też zapraszamy na szkolenie.
Zapraszamy serdecznie. Oprócz jeszcze takiej treści merytorycznej, o której będzie mówił Kuba, będziemy też zajmować się zdrowiem, a dokładnie zdrowym kręgosłupem. Będą tam też poranne ćwiczenia, pokażę Wam, jak o to dbać. Jeżeli ktoś by chciał poćwiczyć mocniej, to możemy też urządzić taki trening, wyciskając siódme poty z Was, więc myślę, że będzie cudownie, będzie fajne spotkanie, wartościowe, możecie tam poznać wiele ciekawych osób, więc serdecznie zapraszamy.
Super. Dziękuję, kochani.